Siemaneczko, dzisiaj specjalny odcinek z gościem u Węglarza jesteśmy.
Tak.
Siemanko.
Siemaneczko.
Zrobiliśmy sobie mega trening klatki. Materiał będzie na kanale u Węglarza. Link macie w opisie już do kanału, także bądźcie czujni.
O.
A dzisiaj taka luźna pogaducha.
Pogaducha.
<laughs> Pogaducha. I co?
No i co? No i odpalam telefon i patrzymy, co w tych komentarzach tak naprawdę jest. Bo dzisiaj TikToka nagrałem właśnie, że młody ninja tutaj wbija na badania hormonalne.
Właśnie już jesteśmy po badaniach. <coughs> Jakie badania robiliśmy?
Ogólnie przebadaliśmy tak, cały tutaj profil hormonalny, na pewno jest tak, morfologia, LH, czyli produkcja testosteronu przez jądra, FSH, produkcja testosteronu przez przysadkę, do tego jest SHBG, czyli białko wiążące testosteron całkowity i do tego estradiol i prolaktyna, więc zobaczymy, jak to wyjdzie i dzisiaj też odpowiemy Wam na komentarze, które właśnie pod tym filmikiem zadaliście, że czy to się w ogóle wyjdzie, czy to nie będzie oszustwo, więc już tutaj wchodzę na moim TikToku i patrzymy. <laughs> No. Tylko tutaj.
I dzisiaj właśnie przetestował jeden z moich wielu treningów na klatę. Jak oceniasz?
Powiem Ci tak, Rafał, trening jest naprawdę świetny i tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, tym co ogólnie będzie na mój kanał, jest to świetna alternatywa przede wszystkim dla osób, które mają mało czasu, a chcą zrobić naprawdę dobry, mocny trening, bo nie oszukujmy się, jednak nie wszyscy mają tyle czasu, żeby gdzieś tam siedzieć nawet te 2 godziny na siłowni, a jak mamy tą objętość większą, to wtedy takimi albo super serie, albo ogólnie krótkie przerwy i wtedy też na wysokiej częstotliwości działamy, to naprawdę robi robotę. Dla mnie to jest nowy bodziec, bo naprawdę nie trenowałem w ten sposób nigdy i pompa była ogromna. Zobaczymy, co jutro będzie, ale obstawiam, że będzie czuć mocno.
No i powiem wam jeszcze, niecałą godzinkę zrobiliśmy mega, mega potężny trening klatki, nie?
Tak.
Także pompa była potężna, także link w opisie macie do kanału i bądźcie czujni, bo zobaczycie, jaki to był trening. Także przechodzimy, co tutaj piszą.
Dokładnie. Lecimy z pytaniami. I tutaj taki jeden komentarz mi tutaj bardzo utkwił i brzmi on tak. Badania krwi niekoniecznie coś wykryją, jest czy nie jest na bombie, a co to da? Ważne, że robi dobrą robotę. I tutaj jak najbardziej Łukasz, fajnie, że robi dobrą robotę, tylko to my to nagrywamy dlatego, bo wy chcecie, bo wy pytacie o tą naturalność i tak dalej. Też ktoś zadał pytanie, że Paweł mówi, że cię to nie obchodzi, czy jest na bombie, czy nie. I tak, mnie to nie obchodzi, natomiast jeżeli wy chcecie to oglądać, a my nagrywamy dla was, no to czemu by nie nagrać takiego materiału? I tutaj już odpowiadam. Oczywiście tak, to nie jest spektrum takie, że zbadasz i wiesz, że nikt nigdy nie brał, ale powiem wam tak, jak ktoś ma komuś nie uwierzyć, to co byś nie zrobił, to ci i tak nie uwierzą. Co dadzą te badania nam? Pokażą na ten moment, jak tutaj wygląda gospodarka hormonalna i od razu uprzedzam pytanie, gdy ktoś mówi tak, dobra, no ale to okres półtrwania sobie wyczuł i zrobił badania, żeby był testosteron w normie, dlatego zbadaliśmy to LH i FSH, żeby zobaczyć, czy tutaj praca przysadki oraz jąder nie jest stłumiona. I jeżeli nie jest stłumiona, to aktualnie na przestrzeni ostatnich miesięcy na 99% no nie był na bombie, a to, żeby udowodnić, że nigdy, kiedykolwiek, to już tak naprawdę no musicie uwierzyć na słowo, bo tutaj nie ma takich badań, oczywiście są różne wariografy i tak dalej, ale to też się dało szukać. I tak naprawdę, no jak ktoś nie chce wierzyć, to i tak nie uwierzy. Ja oceniając tutaj sylwetkę młodego, jest naprawdę estetyczna, jest fajnie wygląda. Jak widzieliście zdjęcie moje z młodym, to widzicie, jaka jest różnica wagi, ale ta jakość mięśnia u Rafała jest dużo większa, dużo lepsza, ponieważ nie ma tkanki tłuszczowej w takim stopniu, jak na przykład jest u mnie. I ja na przykład mógłbym ważyć 10 kg mniej i nie być na bombie, bo aktualnie też nie jestem i wtedy ktoś mógłby powiedzieć, że ja wszedłem. A tak naprawdę po prostu tą sylwetkę poprawiłem, więc to nie jest wyznacznik.
Także wiecie, ten materiał tylko powstaje dlatego przez setki, setki komentujących, którzy po prostu a idź na badania, a idź na badania. Akurat jest taka możliwość, że on się na tym zna, wziął mnie na te badania i po prostu on się na ten temat wypowie. On te papiery zobaczy, on powie, oceni to, czy jestem, czy nie jestem. Ja zawsze mówię, że nie jestem, a tu jest osoba, która się zna i on się na temat wypowie.
Dokładnie, także tutaj powiem wam, moi drodzy, że no odrzućmy tę kwestię, czy jest na dopingu, czy nie. Oczywiście wiem, że to jest taka burza cały czas, ale to też widzę, zawsze są komentarze. Ten jest na bombie, ten jest na tym. Nawet teraz widziałem komentarz, co dodaliśmy fotkę i gościu napisał tak, bardziej już w moją stronę, tak uszczypliwie, że widać tutaj, że Rafał trenuje sobie i ta jakość mięśnia jest fajna, a ja widać, że jestem wielki, podlany na bombie. Tylko że to, że ktoś jest podlany, to nie oznacza, że jest na bombie. Ja równie dobrze mógłbym być na bombie, być podlanym, ale to wszystko jest kwestia właśnie treningu i diety, co też umówiliśmy na treningu, że właśnie wszystko tutaj się dobiera pod osobę i to, co na nas działa, niekoniecznie musi działać na ciebie. Natomiast no, póki ludzie nie będą zadawać takich pytań, no to temat ciągle będzie wałkowany, no bo jak jest zainteresowanie, no to po coś to też nagrywamy, co nie?
No tak.
No. A jak ogólnie oceniasz badania? To były twoje pierwsze badania krwi? Nie.
Znaczy powiem wam, że kiedyś na starym kanale ktoś po prostu mówiłem tak, kto chce badania, zapłaci i pojadę, bo ja nie mam nic tak naprawdę do ukrycia. I na to czekałem, żeby ktoś zapłacił, to pojadę, bo pójdę na co chcecie, ale zapłaćcie mi, bo ja nie mam zamiaru z własnej kieszeni wydawać pieniądze na coś, co po prostu tak ten nie uwierzy, ten uwierzy i zrobi się znowu burza, że było oszukane czy coś. I kiedyś odpaliłem donaty i ktoś mi wysłał po prostu na badania testosteronu. W ten dzień, co dostałem te pieniądze, na drugi dzień, 6 rano poszedłem te badania zrobić. Od razu, z miejsca. Zrobiłem te badania, wysłał pieniądze tylko na ten test testosteronu. To zrobiłem, to z donate'a, ja to poszedłem i na drugi dzień, na drugi dzień, bo pierwszego dnia dostałem donate'a, na drugiego dnia zrobiłem rano badania, no w trzecim dniu już miałem badania i wstawiłem na TikToka, to wszyscy, znaczy większość, że oszukane, że ugadane, że to pokaże, że tamto, że to tylko testosteron, że to nic nie wynika.
No to jest donata, co mówiłeś, nie?
Dałem sobie z tym spokój, poznałem tutaj Chłopa, który się na tym zna. Zgadaliśmy się, ugadaliśmy gdzie, co, jak, gdzie mam podjechać. Ja się na tym nie znam zupełnie. On mnie zaprowadził do kliniki. Ja z własnej kieszeni poświęciłem pieniądze, żeby zapłacić za te badania. Ja nie wiem, co tam siedzi w tych badaniach. Te badania on zobaczy i on się na ten temat wypowie.
Tak, także tutaj czekamy tak naprawdę na wyniki. Dzisiaj miał być montowany cały filmik dotyczący tych badań, ale pani mówiła, że tam na testosteron i SHBG będziemy czekać do wtorku, także po prostu to się przedłuży, no tutaj musicie po prostu być cierpliwi.
Także zostawcie subskrypcję, dzwoneczek i bądźcie czujni, bo naprawdę gruby materiał wleci z tych badań i będzie się działo.
No i już czekamy, aż będą odpowiedzi na to. Pewnie tutaj będą naprawdę ciekawe komentarze. Wiecie, mi to tak naprawdę tutaj lata, jeżeli o to chodzi, bo mnie to w ogóle nie interesuje, ale naprawdę, no mówię, jest tych pytań sporo. Jeżeli chodzi tutaj o badania hormonalne, to mówię, no po co miałby ktoś w ogóle udawać? Tym bardziej, że jeżeli teraz daję taki, jestem jako adwokat tutaj Rafała, że jeżeli miałby być na bombie na przykład i miałby się teraz dobrze odblokować, nawet gdyby i tak dalej te wyniki wyrównać, to też ta sylwetka by straciła na jakości. No bo wcześniej był na wspomaganiu, a teraz nie jest pod badania. No a jednak ta sylwetka się...
Ja cały czas mam formę, można powiedzieć, cały czas taką sam. Ja nie mam tak, że urosnę, spadek, jakiś, ja się na tym nie znam. Po prostu ja sobie ćwiczę, regularnie systematyka i z dnia na dzień mam coraz lepsze efekty. Jak nie mam sylwetkowo, to mam siłowo. Jak nie wyciskam dużo, to zaś wiecie, wytrzymałość, po prostu w czymś co chwilę progresuję. To nie jest tak, że w 4 tygodnie mega bomba, nagle spadłem i chuj, bo jakieś spadki. Nie, ja cały czas, kto mnie zna prywatnie, ja tą wagę cały czas trzymam, wiadomo, na początku się starałem na przykład do mnie, że czemu ja na przykład w 3 miesiące nie czemu ja w 3 miesiące przytyłem z 60 kg na 73, tam chyba 13 kg, nie? Moja wina to jest tyle przytyłem. Ja znam osoby, które nawet przytyły 20 kg, a nawet na siłowni nie byli. Po prostu zalało ich coś. Można zobaczyć te zdjęcie w 3 miesiące jak przytyłem i to nie jest jakaś super jakościowa forma, tylko po prostu tyle przytyłem. Tyle przytyłem, wiadomo, tam białka, masłówki, jadłem co chciałem i po prostu przytyłem. Nie wiem, czy to była czysta jakość mięśniowa, czy to było zalanie, ale że urosło tak, że sylwetkowo fajnie, to ja mam być temu winny? To chyba powinienem się cieszyć. Dlatego jak ja zrobiłem to w 3 miesiące, to się pochwaliłem tym, że da się, da się. Inny nawet może przytyć 15 kilo, a drugi 2 lata. Dlatego bez sensu jest na przykład oceniać siebie, że na przykład jak ja przytyłem na przykład 10 kilo w rok, czy na przykład w miesiąc, to nie mogę mówić, że jak ja przytyłem kilo, znaczy 10 kilo w miesiąc, to nie mogę mówić, jak ktoś przytyje na przykład 15 kilo w miesiąc, to jest niemożliwe, bo ja przytyłem 10 i robiłem wszystko, co możliwe, a on przytył 15 kilo. Nie mogę tak oceniać.
Tym bardziej weźmy pod uwagę fakt tutaj, że no po co w ogóle na tą uwagę tak zwracać uwagę, bo tak się aż złożyło na wagę uwagę, ale no sami zobaczcie na tym zdjęciu, nie? No tutaj nas dzieli 50 kilo i co z tego tak naprawdę, skoro ta jakość sylwetki tutaj u Rafała jest lepsza i ja na przykład nie mam żadnego problemu z tym, żeby to powiedzieć, jak to w dzisiejszych czasach każdy jest idealny.
Także jak chcecie zobaczyć nasze porównania z napinki, to zapraszam na Instagram mlodyninja24 i jak masz?
Jaworznicki podłoga koks.
Instagramy będą podane w opisie, także możecie zobaczyć, jaka różnica jest między nami.
Tak.
I
Tak, ode mnie tutaj taka rada dla Was ogólnie, żeby właśnie waga była takim ostatnim parametrem, na który zwracamy uwagę, bo tak naprawdę często na przykład w okresie redukcji tkanki tłuszczowej chcemy spadać z wagi, nie? I ludzie patrzą na te cyferki, patrzą tak, o Jezu, nie spadła mi waga, a ja już 3 tygodnie redukuję, ale na przykład sylwetka się mogła poprawić, także...
ja na przykład na wagę nie patrzę, bo powiem Ci, ważyłem 77 i miałem gorszą sylwetkę jak teraz, a też ważę 77, po prostu trochę tłuszczu spadło, trochę mięśnia urosło i po prostu więcej siły, ta sama waga, a jest jakość mięśnia inna. I na przykład mam zdjęcie, gdzie ważyłem 78, a teraz ważę 77, a wygląda na większego. Po prostu ta jakość mięśnia się poprawiła.
Tak, no ale tak samo na scenie to nie, jak to mówią kulturyści, no nie wychodzi waga na scenę, tylko tak naprawdę sylwetka, która musi być kompletna.
Ja na wagę, powiem wam, nie patrzę, ale mam zamiar teraz właśnie tak przyjść do 85, zacząć tam liczyć te jedzenie, te białka, to wszystko i zobaczyć, czy faktycznie na diecie poprawię tą sylwetkę, bo na razie jem co chcę i chcę zobaczyć, czy zmuszając się do diety, tam liczenia, poprawię tą sylwetkę, bo jak poprawię delikatnie trochę, to po jakiego grzyba mam się zmuszać do...
Tak. Właśnie w ogóle tutaj u Rafała to jest fascynujące, że właśnie mimo tego, że tak ciężko trenuje, na niego to wszystko działa, nie trzyma stricte diety, że nie liczy tych kalorii, a efekty są. I tak naprawdę no ktoś z boku może pomyśleć, tak naprawdę nie znając go, no ale to jest niemożliwe, ale tak naprawdę ja, sami wiecie, kto tutaj wie, jak jeżeli chodzi o doping, to nawet na dopingu są osoby, które nie liczą kalorii i nie mają efektów. Także tutaj no robimy to, co na nas działa. Jak na Rafała to działa, no to po prostu tak trzymać. I tutaj też mi się nasunął komentarz. Patryk 2703 mówił, że Ninja jest na potężnej bombie. Wyjaśnił go natychmiast. Tylko teraz jest pytanie takie, w jaki sposób go wyjaśnił, bo że moim zdaniem, żeby wyjaśnił, no to musiałby jakiś dowód mieć, nie?
Powiem tak, na temat tego człowieka się nie wypowiadam i nie mam zamiaru, ale tak jak wspomniałem wcześniej, jak ktoś przytył 10 kilo w rok, to nie znaczy, że... Jak ktoś przytył 10 kilo w rok, to nie znaczy, że ty nie możesz więcej czy mniej. Każdy jest inny. Tak samo te różne ćwiczenia są, macie dobierać do siebie.
To prawda.
Na kogoś będzie działać, na drugiego nie będzie działać. Popatrzcie. To tak samo przejeżdżasz sobie koło bloku, fajny blok i od razu mówisz złodziej. Pewnie zajebał, pewnie ukradł.
No.
Nie. Trzeba poznać historię. Także to, że ja przytyłem tyle kilo, to nie znaczy, że ty tak nie możesz. Możesz nawet więcej przytyć, bo po prostu każdy jest inny. Troszkę jest mniejszy, trochę jest większy. To jest...
Znaczy też to, co też rozmawialiśmy wcześniej, te filmiki, to wszystkie treningi, nawet dieta i tak dalej, to wszystko jest inspiracja dla was.
Bo wiesz co ci powiem? Bo tu jest tak zwany ból dupy, bo jak ja widzę kogoś, że ktoś jest lepszy, to ja mu kibicuję, dopinguję, wspieram, że wiesz, motywacja.
Tak.
A są tacy ludzie, nie powiem kto, że po prostu widzi, że już jakiś młody dogania go, to on, to jest niemożliwe, no bo jak ja ćwiczę 25 lat, to wiesz, technologia idzie do przodu, są różne metody, każdy jest inny.
Tak.
Ktoś się rodzi z lepszym talentem, ktoś się rodzi z lepszymi genami, ale siądzie taki jeden, drugi, To jest niemożliwe, on na pewno musi brać, bo ja ćwiczę 25 lat i...
Tym bardziej, że kulturystyka, ogólnie sporty sylwetkowe, to jest sport, w którym właśnie akurat genetyka ma ogromne znaczenie. I tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że nie każdy może wyglądać tak jak na przykład, nie wiem, Rafał, nie trzymając stricte diety, ale każdy może wyglądać lepiej. Czyli jak wyglądasz teraz X, masz na przykład lekką nadwagę, to zawsze możesz poprawić tą sylwetkę, ale też sobie nie wbijać do głowy, że po prostu odgapiać jeden do jednego. Ten ćwiczy tak, ja też ćwiczę i ja nie mam efektów, bo to jest to samo, co mówiliśmy wcześniej.
Dokładnie, ja tak samo moje metody na treningu, znaczy na YouTube pokazuję, bo ja nie ćwiczę dzień, dwa, ja ćwiczę już w październiku będzie 5. rok i jak ja ćwiczę, to już różnych metod próbowałem i po prostu te, które dla mnie działają jak najlepiej, pokazuję się, dzielę z wami, bo też może być tak, że zadziałają na was, także dlaczego macie nie spróbować? Ale pod treningów łap, czy tam klatki pleców, sami odpowiadacie sobie, że te treningi jednak działają, bo wystarczy zobaczyć sobie komentarze. To nie jest 2, 3, tam naprawdę setki komentarzy jest, 300, 400, nawet czasami po 600 komentarzy i z tego 90% jest mega zadowalających, że Rafał, ja trenuję 15 lat, nic mi nie szło do przodu, że to... Ja się nie wypowiadam na temat treningów, na mnie działa, ale ludzie, co stosowali te treningi, są mega zadowoleni. Po 4, 5, 6 tygodniach naprawdę są zadowoleni z tych treningów. Jeden ma wolniejsze efekty, drugi ma mocniejsze efekty, także każdy jest inny, ale jak są zadowoleni, to mnie cieszy.
No tak, bo tutaj też no to już omówiliśmy, że trzeba tutaj dobierać to pod siebie, ale jeszcze tutaj chciałbym wspomnieć o tym, co mówiłeś właśnie, że nieraz ktoś jak młody coś tam, jakiś młoda osoba i pnie się do góry, to zawsze gdzieś tam jest ściągana na dół przez kogoś, bo po prostu w życiu jest łatwiej, pamiętajcie, kogoś umniejszyć, niż samemu coś zrobić. I tak samo jest z krytykami. U nas mówi się, że to jest takie polskie, no ale zobaczcie sami, oglądamy jakiś mecz piłki nożnej, co z piłką, no nie oszukujmy się, większość z nas nie ma nic wspólnego, ale nagle są znawcy, nie? Kurde, ja bym to strzelił tego gola lepiej, nie?
No,
Albo Gołota walczył i nie, no ten to walczy. Więc u nas no łatwiej jest kogoś umniejszyć, niż samemu coś zrobić i no przywyknijmy do tego. Ja myślę tutaj, ja taką radę daję Rafałowi po prostu, żeby gdzieś tam tym filmikiem, tymi badaniami już zamknąć temat i robić swoje tak naprawdę, bo to nic więcej nie wniesie. Kto ma ci uwierzyć, ten ci uwierzy, a jak ktoś nie wierzy, no to trudno. Jak się nie, ja mówię, jak się na przykład u mnie nie podoba komuś kanał, no to się ogląda co innego, ale hejterom również dziękuję, bo to zawsze podbija zasięgi, ale ja bym ten czas spożytkował troszeczkę inaczej.
tylko wiesz, ja już miałem zamiar sobie odpuścić te badania, bo ja wiem jak jest. Ja wolę budować kanał na szczerości, a nie na jakimś kłamstwie czy coś. Jak mi zarzucają jakiś doping, ja po prostu wywalane, nie odpowiadam. Tam się nawet burzą w komentarzach, że czemu ja nie odpowiadam, pewnie mam coś za uszami. Fajnie, że ciebie poznałem, bo się na tym znasz i w końcu chcę mieć to za sobą. Poszliśmy na te badania, będzie materiał na tym kanale, naprawdę dowiecie się, czy jestem naturalny, czy nie jestem. On się na ten temat wypowie, także To będzie jeden, pierwszy i ostatni materiał, gdzie możecie zadawać później, nie wierzyć, cokolwiek pisać, w dupie to mam. Naprawdę, ja wiem jak jest, ci co wierzą, niech wierzą, ci co nie wierzą, nie wierzą, ich problem. Ja nie chcę nic dla ludzi źle, nigdy od nikogo nic nie chciałem, to po prostu pokazuję wam metody, ci co spróbowali, są zadowoleni i to mnie cieszy. Także,
Tym bardziej, że tą wiedzę, co przekazuje każdy z nas, kontenty są różne, ta wiedza jest przekazywana za darmo i naprawdę szanujcie to, bo ja z różnych innych branż też oglądam materiały na YouTube i tak naprawdę jak ktoś mi się coś nie podoba, to nie oglądam, ewentualnie wyciągam inne wnioski, które mogą mi się przydać w życiu, bo ktoś to robi za darmo dla was i gdzieś tam to uszanujmy przede wszystkim.
no tak, ale są ludzie tacy, że to czepią się do wszystkiego, patrz, udowodnię, że jestem naturalny. To się przesrają, że się nie potrafię wysławiać. Jak się nie potrafię wysławiać, słuchaj tego. Oni twierdzą, że zakola mi powstają, nie? Że niby sterydy biorę. Chłopie, ja mam zdjęcia, jak miałem 12 lat, 14 lat. Fryzura cały czas jest taka sama. Genów nie oszukam. Po prostu mam zdjęcia, gdzie byłem chudziutki, nawet jest porównanie, gdzie miałem nawet większe zakola na tych młodszych zdjęciach, bo miałem po prostu trochę dłuższe włosy, jak mam trochę dłuższe włosy, to tu mam łyse. No nie oszukać genów, to...
No ja teraz włosy też mam, a jak, bo ja się przyznaję osobiście, że stosowałem doping, no to tak naprawdę no te włosy mam, a też były pochodne DHT, po których teoretycznie włosy mocno wypadają. I jak widzicie tutaj mam znajomych, którzy nigdy nie brali dopingu, nawet na siłowni nie byli i mają zakola. To jest akurat sprawa mocno genetyczna. Niektóre skutki uboczne mogą być po dopingu widoczne na pierwszy rzut oka, ale nie każdy, kto ma trądzik czy coś, to koniecznie stosuje sterydy, także tutaj.
Do mnie się przysrają, że jakieś tam syfy mam na plecach. Powiedz, co to jest?
No tutaj to masz bliznę, nie?
To są, patrz,
Pod tym. Pieprze takie.
to są pieprzyki. A oni twierdzą jakieś te trąciki, że to, że tamto. Mówię, kuźwa.
No ale myślę, że tutaj no ten temat po prostu
I po prostu piegi, które mam na plecach od dziecka, to co, jako dzieciak już coś brałem? Po prostu
do kaszki ci dosypywali.
do kaszki. Tak samo srają się do mnie też, że ja jakieś kleiki ryżowe jem czy coś.
I łapy robiłeś.
Ja to lubię. To są węgle. Dlaczego mam tego nie jeść? Jak ja wstawiłem materiał, że przed treningiem jem kleik ryżowy. Co? Kleik ryżowy? Tego się nie je, coś tam.
No i patrz, i znów tutaj...
Robisz to za darmo, pokazujesz im to i zawsze mają ale.
Bo...
Ale lepsze to jest, że pytają się, co jest przed treningiem. Pokazuję, bo ja to robię dla was. Z komentarzy czytam i odpowiadam ich.
Ale patrz, taki przykład nawet z tym kleikiem, nie? Tutaj siedzimy dwie osoby, co gdzieś tam są związane ze sportem, nie? I na przykład moim zdaniem kleik jest dobrą opcją, ale załóżmy, Rafał je te kleiki, ja nie jem, bo nie lubię, nie? I ja nie mogę powiedzieć, że kleik jest zły, bo ja tego nie jem, tylko po prostu ja wolę wybrać na przykład, nie wiem, jakiś makaron, ale jeden wybór i drugi jest dobry, tylko no trzeba to pod siebie, no po co się męczyć, nie?
No tak. Ja na przykład kleik ryżowy wolę, bo łatwiej mi to zjeść.
I trawi się dobrze.
Na przykład z rana jak to jem, to na przykład nie jestem w stanie na przykład zjeść chleb czy cokolwiek, a wiesz, kleik ryżowy to połykasz, nie?
Tak.
Inni wolą płatki owsiane, ja wolę kleik ryżowy. I
No.
I co byś jeszcze powiedział tutaj, Rafał, tak kończąc ogólnie ten filmik, taki materiał, co byś na przykład przekazał ogólnie do widzów, do wszystkich osób, które tak naprawdę już cię lubią, nie lubią, tak do wszystkich, jaką byś, nie wiem, radę dał?
Powiem tak, nieważne co byście zrobili, zawsze znajdzie się ktoś, który będzie miał wielkie ale. I to jest tak zwany ból dupy, bo patrzcie, pojawiłem się na kanale na YouTubie po prostu motywować. Główną moim celem było motywować, bo ja też byłem chudziutki i też byłem taką osobą, która nie wierzyła, że może jakąś formę zrobić. Ja to zrobiłem. Dlatego tą motywację chcę przekazać innym, żeby spróbowali. Spróbowali tych metod, spróbowali w ogóle zabrać się na trening. I to nie jest chodzi o siłownię, czy piłka nożna, cokolwiek, żeby robili. Bo ja też mogę krytykować piłkarzy. Na przykład ja jestem osobą, która nie krytykuje piłkarzy. Ja po prostu wolę coś zrobić i wtedy wystawić swoją opinię. Wolę zjeść to, powiedzieć, że to jest niesmaczne. A nie, że na przykład nawet tego nie spróbowałem, a powiem, bo to jest chujowe. I większość ludzi tak jest, że na przykład zobaczy coś i to skrytykuje, a nawet się na przykład na tym temat nie zna, albo gdzieś tam przeczytała, przyszła z live'a z tego, z tego, z tego i się wypowiada, bo ktoś tak powiedział. Ja na przykład się nie wypowiadam, że ktoś tak powiedział, tylko ja sam to spróbuję, zjem, poćwiczę i to wystawię.
Tak, ale też tutaj podsumowując, bo zaraz na pewno się pojawią komentarze, dobra Węglarz, bo teraz chcesz tutaj obronić Rafała, ale ja dalej zostaję przy tym, że mnie to nie obchodzi, tylko ja pokazuję, bo ja się na tym znam, a Rafał się nie zna, jak przyznaję, to też jest szacunek dla niego, ponieważ może się przyznać do czegoś, bo nikt z nas się na wszystkim nie zna, nie?
Bo popatrz,
Ja mogę powiedzieć, jak to na ten moment wygląda, nie? I mówię, no kto ma uwierzyć, to uwierzy i tyle, mnie to tak naprawdę nie interesuje.
mogłem badania zrobić wcześniej, ale zrobiłbym te badania i stałbym przed tą kartką i ja się na tym nie znam. I wiesz, pokazałbym im to, to oni pewnie oszukane, pewnie to.
Tak.
Ja już pokazałem jeden badanie testosteronu zrobiłem, to powiedzieli, że i wiesz, ja nie miałem argumentu, żeby się obronić, bo ja się na tym tematu nie znałem i...
Aż powiem ci tak. Tak, nie znam.
A tu jest osoba, która się zna?
Ale no też idąc tą drogą, to byś musiał robić te badania co 2-3 miesiące i notorycznie ludziom pokazywać, a i tak by się znaleźli ludzie, to dobra, to bierzesz hormon wzrostu, bo wtedy nie tłumisz przysadki, nie?
Powiem...
I to jest...
To teraz ci coś powiem. Niech płacą. Jak zapłacą, jestem w stanie nawet co tydzień, co 2 tygodnie.
O.
Niech mi tylko płacą.
O ile cię żyła nie będzie boleć.
No, bo wiesz, o co chodzi.
No.
Ja nie mam zamiaru wydawać, bo to, co teraz zrobiłem, to mnie trochę kosztowało i po prostu się poświęciłem, żeby...
Lepiej wydać na dobre kino, pójść gdzieś, nie wiem, z rodziną.
Dokładnie. Też mieszkam z mamą i wolę matce przeznaczyć te pieniądze, niż po prostu dawać satysfakcję innym, bo ktoś chce.
Tak.
Teraz ten materiał powstaje, raz i ostatni pokazuję, że udowadniam wszystkim, on się na temat wypowie, a następnym razem, kto będzie chciał, okej, wpłacajcie. Ja jestem w stanie chodzić co tydzień, dwa, miesiąc, wpłacasz, idę. Gdzie chcesz, idę. Bo ja nie mam nic do ukrycia.
Tak.
Bo ja tak nic za to nie mam. Ja po prostu daję motywację, ćwiczcie sobie, bierzcie się za sport, róbcie coś ze sobą.
No, tylko póki ktoś, wiesz, nie wyda z własnej kieszeni, to tak naprawdę gadać może, nie?
I no dokładnie.
No, także tutaj no dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy podoba wam się ogólnie nasz wspólny materiał, bo w takiej komitywie jeszcze nie nagrywaliśmy, jest to taki pierwszy raz, a fajnie nam się tutaj rozmawia. Jak będzie odbiór fajny, to częściej będziemy jakieś treningi nagrywać, wbijać na mój kanał YouTube Paweł Węglarz, tutaj do młodego na Instagrama,
I bądźcie czujni, bo link w opisie macie do kanału Węglarza i tam wleci materiał z pompy klatki.
klatki.
Zobaczycie, jak kurde klatka wjechała.
Ja na tym filmiku akurat tutaj podporządkowałem się pod trening Rafała i powiem wam, że jest petarda, ale całość zobaczycie, bo naprawdę jest tam sporo szczegółów, co nie?
Także bądźcie czujni, subskrybujcie kanał tutaj Węglarza i za parę dni będzie materiał.
Tak jest. Piona.
Trzymajcie się, pozdrawiamy.
Łapa siedzi, piona.